Masterhouse'a, a nawet więcej. Zrobiliśmy już zakupy, kupiłem sobie te wiertła. Przyszły nowe meble i trzeba będzie składać. Już częściowo poskładane są. Tu jeszcze jakiś dzwonek bezprzewodowy kupiliśmy na sztukę na razie. Także będziemy powoli wracać. Tak, mamy tutaj mm, takie miejsce handlowe w Rawdzie. Rawda, Nesebar leżą blisko siebie, także tak w Trójmieście Gdańsk jest obok Wrzeszcza. Tak, tutaj są takie miasteczka położone blisko siebie. Także nawet nie wiadomo, kiedy się przejdzie z jednego do drugiego. Tak to wygląda. Jeszcze sobie gdzieś przyjdziemy do jakiegoś sklepu. Także na razie to tyle.